Wiersz zajął drugie miejsce w konkursie Ponko ma głos. Andrzej Wróblewski. Ostrożne przedszkolaki. Dziś jest dzień nie byle jaki. Dla niektórych to dzień marzeń. Na wycieczkę przedszkolaki mają jechać w autokarze. Już od rana na nich czeka piękny, czysty, kolorowy. Wszyscy widzą go z daleka. Do podróży jest gotowy. Pan kierowca sam zaprasza, aby do pojazdu wsiadać. Ale chęci nikt nie zgłasza. I autokar wzrokiem bada. Pyta Stasio tego pana. Nasz samochód taki śliczny, lecz czy ważne ma badania? Kiedy przegląd miał techniczny? Zaraz Zosia po nim woła. Jeszcze inne mam pytanie. Czy opony skryte w kołach dobrze są napompowane? Pyta fanka też hip-hopu, czarnowłosa mała Hania. Czy są sprawne światła stopu, przeciwmgielne i mijania? Zgłosił swą uwagę Jerzyk, co się wciąż sprzeciwia Ulce. Czy w pojeździe, jak należy, przebadane są hamulce? Pan kierowca aż kark schylił, słysząc pytań szereg taki, że to wiedzieć chcą w tej chwili te ciekawskie przedszkolaki. Na to pani przedszkolanka do kierowcy się odzywa. Nasze dzieci, Staś czy Hanka, wiedzą, jak się zachowywać, bo policjant nas odwiedził. Wszystkie dzieci informował, co powinien każdy wiedzieć, by bezpiecznie podróżować. Czytał Czarek Papaj.